It's party time!
Off, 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 off with your head. Dance, dance till you're dead, dead. Heads will roll, heads will roll.
Oh yeah!
The river's all wet. You're all chrome. The man cried out, oh no. The man cried out, the girls cried out, the man cried out, the girls cried out.
O, gdzie ja do cholery jestem?
<laughs> A ten czego chce? <laughs>
Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony GieterName, jest ze mną Whiskas, Alek, no i Enubis.
Cześć!
Cześć. Hello.
Jesteś Alek? Alek, Alek Awczy. Dobra, nieważne. E, dzisiaj znajdujemy się na serwerze, który sobie kupiliśmy i gramy. Jest na razie na nim jak mało osób.
Leka. <laughs> Leka.
E, co?
<laughs> No patrz na niego.
Leka.
Leka.
Ten.
Niego od tyłu.
Jaka Leka? A, Alek, Leka, lol.
<laughs>
Dobra, tak, i jesteśmy na serwerze.
Lega.
Alek, przywitaj się przy okazji.
Hej.
Tak, no, mówię po raz czwarty tak, bo chcę dokończyć zdanie. Jesteśmy na serwerze, który, który kupiliśmy jak na razie razem z Alkiem. No, w sumie Alek założył najwięcej, ja tylko dołożyłem. Eee, no i jesteśmy jakby takimi współzałożycielami serwera, który jest takim naszym serwerem, w którym zapraszamy jak na razie tylko nam znane osoby, które są takie spoczko, można z nimi pograć i tak dalej. Jak na razie widzicie, jest to taki troszkę nieogar, trochę tam pobudowane, trochę nie.
I dzisiaj, na rozpoczęcie całego, całej serii, tutaj serii, raz na jakiś czas będzie możliwe, że coś nagrywać ciekawego z tego, czemu by nie. Zobaczymy, oczywiście nic nie obiecuję, może to być jeden i ostatni odcinek, ale wątpię, jako że serwer tym razem jest kupiony przez nas, mamy do niego pełne prawa, że tak powiem, bo został kupiony. E, I możemy sobie tutaj e, przez miesiąc dysponować jak tylko chcemy, a następnie potem znowu dokupić, najwyżej, jeżeli będzie na to taka potrzeba, takie chęci będziemy mieli.
Ej!
E, I tak, e, i dzisiaj, dzisiaj będzie timelapse, w którym będziemy budować podstawowe budynki, które mieliśmy zamiar od początku, ale nikomu się tak za bardzo nie chciało e, budować, a dzisiaj jakoś się tak zmobilizowaliśmy w naszą czwórkę, jest nas jeszcze tutaj kolejno dwóch, ale tych dwóch osób na razie nie ma, ale e, będzie e, do budowy.
Da, ty nam, ty nam kazałeś.
Zostało napisane tutaj takie tabliczki, ja wam pokażę, takie projekty były.
Eka.
Kto chciał, to się zgłosił, kto nie chciał, to nie, nikomu tutaj nie zmusiłem nikogo, tylko pytałem, po prostu się zgodzili, więc sobie przeczytajcie.
Mhm.
E, no tak, co? Jeżeli nie chcesz, to sobie możesz iść, Chaszczu. <laughs> Mi tam problemu nie, ja, nie sprawiasz tym. No i co? I tutaj będziemy sobie razem budować. I teraz taka jeszcze informacja, zanim zaczniemy to wszystko budować, cały timelapse ruszy, to taka, że e, będziemy zapraszać na ten serwer osoby z YouTube'a, które mają minimum tysiąc widzów. E, jeżeli takowe mnie oglądają, jeżeli takowe tutaj, ale ty jesteś wyjątkowy.
No nie, nie zaliczam się.
Tak samo ja.
Huh.
Tak samo Whiskas jest wyjątkowy, bo jest tutaj razem z nami od początku. I tak, e, osoby, które mają tysiąc, ponad tysiąc widzów, no jeżeli tam mają z dziewięćset osiemdziesiąt, to też mogą się zaliczać.
Alke nie. <laughs> Alke nie grał.
Jeżeli są, po prostu my tam ogarniemy, niech to nas piszą, my tam ogarniemy, czy taka osoba się nadaje, czy nie. Yy, I będzie mogła z nami tutaj pograć. Czym więcej osób, tym po prostu ciekawiej według mnie. Ehm, no i tak by było dosyć...
I wszyscy muszą się z- zmieścić na tej wysepce. <laughs>
Nie, no, no wysepkę można powiększać oczywiście. Tak, my jesteśmy w ogóle na wyspie, zbudowaliśmy ogromną wyspę na wodzie, to wszystko jest pod wodą. To wszystko zostało zbudowane na wodzie, mam taki fajny, taki, taki fajny patent.
Pokaż, pokaż mapę. Pokaż mapę.
E, nie, bo jestem na F jeden, a nie będę odklikał tego F jeden. No, to chyba na tyle. No i osoby niech piszą w komentarzach, P W czy coś, swoje kanały, kto by chciał tutaj grać.
A tego nie jeszcze odklikać przecież. M, M naciśnij.
I by było spoczko, żeby jakaś tam osoba napisała. Dobra, wybaczcie, jakoś tak nieskładnie to wszystko łączę, ale już nie mogę się budować, doczekać, budować. No właśnie, jak mówię.
<laughs> Nie możesz się budować.
<laughs> Dobra, to co? To zaczynamy. Dawno nie nagrywałem, już ponad chyba trzy tygodnie nagrywałem nic, to dlatego możliwe, że muszę, muszę, muszę wejść w trans.
No.
Zaraz zostanę strzałą w ryj. <clears throat> No, to, to jest Whiskas.
Nie trafiłeś.
<laughs> Zwod Unique.
Koty, koty to lubią.
Noob.
Twój kot wybrałby Whiskas, pamiętajcie.
Kupowałby.
Kupowałby. Omg, nigdy się to nie uczy. Dobra, to co? Zaczynamy timelapsik. A, mój pierwszy taki mega, mega timelapsik, który będzie długi, nie krótki.
Świata.
Z czegoś zajebistego. Dobra, no co? Możecie powiedzieć coś od siebie na koniec.
Świata.
Alek, znaczy na koniec, na koniec początku, yo! Daj, Alek.
Co, ja? Będzie fajnie.
Tak, ty, jesteś pierwszy.
Będzie fajnie, będzie fajnie.
Co? Okej. Whiskas.
Będzie boom.
Dzień dobry, to ja.
No to się witałeś. I Chaszczu! Chaszczu! Chaszczu, Chaszczu!
E, po, powodzenia koledzy. E, wygra najlepszy.
No to już.
Nope. Ty, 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 ma, ty masz swój jetpack.